Bojar na połowie Bulwarii. Ciekawe, czy coś z tego wyjdzie. Jesteśmy już przed polem karnym, ale nie udało się oddać strzału. I jest, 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 mamy bramkę. E, mamy bramkę. No i tutaj widzieliśmy, do końca poszedł za piłką. E, do końca poszedł za piłką i to się opłaciło.
Jest, jest ta bramka, tak jest.
E, bardzo dobra.
Jednym pytaniem tak naprawdę, kto zajmie miejsce numer trzy?
Ale bramka.
No a to teraz piękna bramka Puchajda właśnie, taki już Augustynowicz, ale bardzo szybko został zatrzymany.
E, fajny właśnie, tak, tak, dokładnie.
Jurgiel będzie sam, tak jest, jest sam, jest strzał, jest bramka, bardzo ładna.
Jest, jest, jest. Samodzielna akcja, bardzo ładnie. Ale piękna bramka!
Ależ to trafił!
No nie, nie spodziewałem się.
Niesamowite trafienie. Z tego powodu, że Bulwaria miałaby, jak pamięć mnie nie myli, siedem punktów, dzięki czemu by nie prze... A jest bramka, jest bramka dla Bojer, jest bramka na cztery do dwóch.
Chociaż teraz, no, próba przejęcia, ale nie.
Ale warunki fizyczne pomogły Arkowi w utrzymaniu się przy piłce.
Tak.
Dobre podanie.
Ale jest udało się strzelić. Pytanie, czy komu to bramkę? No tak, bo strzał był bardzo lekki właściwie.
Tak, no to dosłownie podanie było, a teraz fantastycznie Puchajda, oj, oj, oj.
Środek bramki, idealne. Puchajda, druga bramka.
Ale tutaj się bawi, ale też jego e, duża szybkość w tych powrotach często ułatwia mu właśnie e, ponowne interwencje, a teraz Arek Winier, jest bramka, jest bramka.
I mamy strzał, jest, jest bramka z rzutu karnego. Może myślał, myślał albo liczył na to, że ktoś tam jeszcze wbiegnie w pole karne, jednak nikt się nie pojawił, ale odegrał, ale odegrał.
Jest bramka! No tutaj, tutaj
No. Zawodników.
jesteś kapitan e, P D C, ależ teraz trafienie, no i to był moment.
Mateusz prze... Nie, Hamada. Jest bramka, jest bramka dla Piłkawki, brawo, brawo, brawo. Yy, mamy bramkę.
A jeden jeden, fajnie. Możecie mi tutaj e, zdradzić, kto strzelił, jak strzelił, będzie, będę wdzięczny.
No to właśnie nie jest takie łatwe, wydaje się.
Jest bramka! I mamy dwa do jednego! Tak. Jednak serce, serce i rozum w tym wypadku. Serce mówi Piłkawka, rozum mówi P D C. E, no i to jest bramka na dwa do dwóch.
No tak, tak.
Dzisiaj widzimy, że jest mecz dwóch zawodników.
Groźna sytuacja, oni już strzelali nieraz z, z takiego miejsca. Obawiam się, że bo widzę lukę między naszymi zawodnikami w murze. No właśnie, no właśnie.
I jest bramka. Samo nie leciał tak naprawdę światło bramki, bo to też było widać po naszej kamerze, ale gdzieś tam e, obiło to Tomka Arcimowicza. Ale teraz jest szansa na cztery dwa, jest tego niedopilnowania i bardzo szybkiego wznowienia e, rzutu z autu, a teraz Hamada, Hamada to strz- będzie strzelał jeszcze tutaj Mateusz Arek.
Ale, ale blisko Mateusz jest.
A Mateusz strzela, jest bramka!
Jest, jest, jest!
Jeszcze będą walczyć.
Proszę bardzo, trzecia bramka.
Tak, a wiadomo, koszula bliższa ciału, więc tutaj też nam dużo większe emocje sprawia ten mecz.
Ale...
Teraz Hamada, Hamada, Suli, Suli, jest bramka!
Jest! Jest! Jest bramka! Brawo!
Mamy cztery do czterech!
Brawo, Sulin! No.